Wszystkim. Chciałem wam dzisiaj zademonstrować wulkan z zimnych ogni. Zrobiłem to z 40 zimnych ogni. Zobaczymy, jaki będzie efekt. Może to akurat będzie fajnie wyglądać. Obkleiłem taśmą izolacyjną trochę mocno, żeby szło nie w boki, a w górę. No i zobaczymy, jak to wyjdzie w ogóle. Nie ma. Trzeba wziąć co innego. Teraz. Jakby to wbić. Tutaj jak to będzie? Najgorsze, że nie ma właśnie. O, może tu. Zobaczymy. Ok. To odpalamy. No jednak poszło w boki. No ale efekt był niezły przez 2 sekundy. Jeśli się podobało, dajcie lajka i subskrybujcie mój kanał. Dzięki i na razie.